Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy takie zadanie. Na rysunku jest przedstawiony wykres funkcji y równa się f od x, na które, które równanie ma dokładnie trzy rozwiązania. No to teraz tak, wezmę sobie kreseczkę i widzimy, na przykład przeanalizujmy oś x, czyli y równa się zero. No to ma przejść tutaj przy dwójce i szóstce, tylko dwa się przecinają. Znaczy opierają, no przecina może nie, ale niech będzie, że się przecinają. Dla f jeden, no to przecina się, patrzcie, tu jest jedynka, tak? Czekajcie. Wezmę coś grubszego. Jedyneczka leci tak, stąd, o i patrzcie. W pierwszym miejscu, w drugim, trzecim, czwartym. Nie, to nie będzie ta. Dalej. Dwójki. Je pierwsze, drugie, trzecie. O, tu w trzech miejscach. A dla trójki? No dla trójki by się przecięło tylko w dwóch. Więc rozumiecie już, jak to działa. Tyle. Prawidłowa odpowiedź to oczywiście odpowiedź C, f od dwójeczki, bo tu się przetnie tak tu, tu i tu. Cała filozofia ma dokładnie trzy rozwiązania. To jest, ta prosta ma równanie właśnie f od x równa się dwa i to jest to samo co y równa się dwa, bo f od x to jest to samo co y. Musicie sobie zapamiętać. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem. Zadania są publikowane codziennie. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w, w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!